A teraz zapraszamy wszystkich do stołu.
Właściwie Olek zakończył, prawda, to co miało być. Jednak my z miłą chęcią przedstawimy jeszcze coś jeszcze. Widzimy, że Państwo są zadowoleni, więc zaryzykujemy. Ale przezorność szkolna nauczyła nas, że no nie warto robić czegoś tak, że tak powiem, huzia na juzia. Prawda? Przygotowaliśmy specjalne oświadczenia, które rozdadzą koleżanki. Treść tego oświadczenia brzmi następująco. Ja, niżej podpisany, oświadczam, że nie jestem człowiekiem małostkowym. Cechuje mnie wyrozumiałość, tolerancja i duże poczucie humoru. Umiem zrozumieć dobre intencje młodzieży i wybaczyć jej szczeniacką niefrasobliwość. Dobrowolnie staję się uczestnikiem przedstawienia i przyrzekam, iż nie będę się czepiał zawartych w nim treści. Właśnie y, owo, o, owo oświadczenie zobowiązało Państwa do wzięcia udziału w tym przedstawieniu. Często wyobrażali, często słuchaliśmy w szkole, jak to Państwo mówili, ja w waszym wieku albo za moich czasów. No i właśnie my y, chcieliśmy sobie wyobrazić y, Państwa y, właśnie w waszych młodzieńczych latach, jak to było, kiedy wy byliście małymi dziećmi.
Młodzi to jeszcze pamiętają, nie?
Gdzieś na Beskidzkiej ziemi w roku lat lepiej nie liczyć, na wycieczkę szkolną wybiera się hmm, specyficzna klasa. Czytam obecność. Bolek Andrzej.
Nie ma!
Krystyna Fenik. Jestem. Kasia Fijak. Ich bin da. Po polsku proszę. Ich bin da. Marta Glejzek. Jestem. Janusz Grygierzec. Ala Kanik.
Jestem. Taka niewyraźna. Właśnie wróciłam z Jarocina. Michał Kurzel. Marek Ligęda. Marek. Marek!
Jestem. Ja podziwiam y, pie, piękno natury.
W środku miasta.
Wróbelki.
Siadaj. Irena Misz. Zbigniew Paszek. Mysiu. Anetka Szarmańska.
Aneta!
Jestem. Czy nie sądzi pani, iż może był Wiesław Tomaszek. Kochaj tę małpę. Marcin Węgrzyn.
Jestem, kotku.
Krysia Zięba. Obecna. Grażyna. Proszę pani, proszę pani, ja też chcę jechać. Termin minął. Będę z panią myślna. Siadaj. Dzieci, jedziemy na wycieczkę. Jeżeli zrobi wam się niedobrze, obok macie woreczki. Jedzie z nami również pan przewodnik, pan Bocian. Resztę powie wam pan... Resztę powie wam pan kierowca.
Dzieci, ja mam nadzieję, że wiecie, jak się należy zachowywać kulturalnie w autobusie. Każdy przy swoim fotelu ma woreczek, wszystkie śmieci mają znaleźć się w tych woreczkach. Jak wysiądziecie, tutaj ma być tak, jak jest teraz. Jeżeli nie będzie czysto, nie wypuszczę was. Kokson, kokson.
Jedziemy teraz autostradą A trzydzieści siedem, wybudowaną z funduszu R W P G w latach pięćdziesiątych przez ówczesne władze.
A co tam jest?
Tam znajduje się wieża obserwacyjna, a tam znajduje się...
A co tam jest? A ja słyszałam, że...
A tam...
Nie przerywaj panu przewodnikowi, daj mu dojść do głosu. Jeśli będziesz się uczyć, to też zostaniesz przewodnikiem. A na razie siadaj.
Dziura!
No siadaj tam jeden z drugim, siadaj, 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 siadaj. Zbysiu, dwie sprawy. Zamknij się. Michał, nie mocz włosów w polokokcie Ali. Może pożyczyć gumeczkę?
Czekaj, czekaj, jeszcze jedna z Jarocina mi została.
Marek, który to już wafelek?
Proszę panią, bo ja, bo ja uwielbiam wafelki. Mógłbym zjeść tysiąc. A kiedyś mama wystała mi w, kolej, w kolejce z polo.
Dzieci, cicho, cicho, cicho. Co to za pisk? Czyżby psuł nam się autobus?
Proszę panią, Irenka zabrała białe myszki. I trzyma je w kieszeni.
Irenko, myszki trzeba postawić w domu.
Ale ja tak kocham zwierzątka.
Myszów się boją!
Myszy, mówi się myszy.
Ja się tam nawet pająków nie boję.
Prawdziwy wojownik Jedi.
A Berek, czy ktoś nie
Marcin, zostaw Wiesia, bo ci nos rozkwasi, będzie miał krzywy. Nie, nie baw się teraz, Mareczku, w czterech pancernych. Nie. Kasia, to nie chodzi.
Proszę panią, czterech pancernych ja się bawiłem w przedszkolu. Teraz to jestem Hans Kloss.
Ja też chcę być Hansem Klossem.
Nie możesz!
Mogę!
Nie!
Dlaczego?
Bo, bo Hans Kloss nie palił papierosów.
Właśnie, że pali.
Nie palił.
Pali.
Ty, synek! Siad.
Dobra, to będę tu sztyrlicem.
Krysia, nie psuj już tak tych szyb.
Ale proszę panią, bo chłopcy mi plują na szyby i ja świata nie widzę.
Zresztą buty to dobre dla mięśni.
O biedne. Czy wy wiecie, że jesteśmy rodziną? Proszę panią, Wiesiu mi przeszkadza!
Bo proszę pani, bo ja nie chcę mieć takiej rodziny. Moja jest dość szalona.
Wiesiu, ty nic nie rozumiesz.
Pani!
Tak?
Pani! Siku!
Wytrzymaj jeszcze troszkę, zaraz dojedziemy.
Bardzo.
A może skorzystasz z mojej lodówki?
Dzieci, jesteśmy na miejscu, proszę być. A nie, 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 ty tam z tym, ty, ty, dokładnie ty. Zbieraj ten popcorn, bez dyskusji, miało być czysto. Nie wysiądziesz, dopóki nie pozbierasz, już. No. Szybciej, co jest?
Dzieci, przyjechaliśmy. Byliście beznadziejni. Jedziemy do domu.
Nareszcie szkoła! Wysiadamy, a ja sprawdzam obecność. Andrzej Bolek.
Termin minął. To zdanie tak wbiło się w psychikę młodego Andrzeja Bolka, że odcisnęło piętno na następnych pokoleniach.
Krystyna Fenik.
Krystyna, Krystyna Fenik nie zostanie co prawda przewodnikiem z licencją, ale będzie wieść młodzież szkolną po wielu mapach świata.
Katarzyna Fijak.
Katarzyna Fijak będzie pieścić swe ucho twardym niemieckim akcentem własnych wychowanków.
Marta Glejtek.
Marta Glejndek, zainspirowana szkolnymi doświadczeniami, poświęci się chemii.
Janusz Grygierzec.
Janusz Krygierzec, tak jak Marek Ligenza, pokocha historię, nauczycielkę życia. Nauczy go ona, że najlepiej żyć we własnej skórze.
Alicja Kanik.
Po latach Ala Kanik zamieni bananową spódnicę na klasyczny kostiumik. Zajmie się hodowlą łosi. Z powodzeniem.
Michał Kunce.
Michał Kunce rozstanie się z włosami długimi, nie w ogóle, ale nie porzuci muzyki.
Marek Ligenza.
Marek Ligenza nigdy nie wyrośnie z miłości do słodyczy. Będzie kochał Prince Polo i kobiety. Obdarzy też poczuciem historii.
Irena Miś.
Irena Miś kochała, kocha i będzie kochać zwierzątka. Nawet stada pawianów ryczące na szkolnych korytarzach.
Zbigniew Paszek.
Zbigniew Paszek nigdy nie przestanie urozmaicać zajęć szkolnych, na przykład dźwiękonaśladownictwem. Klasom będzie pokazywał ptaszka.
Aneta Szermańska.
Kiedy Anetka zostanie katechetką, będzie miała liczną rodzinę. Zostanie ciocią tabunu dzieciaków.
Wiesław Tomaszek.
Wiesław Tomaszek nigdy nie porzuci marzeń o wcieleniu się w rycerza mocy, ale świetlny miecz zamieni na pędzel.
Marcin Węgrzyn.
Marcin Węgrzyn jako koks będzie przerabiać chłopców na mężczyzn.
Krystyna Zięba.
Krystyna Zięba nie przestanie pucować. Będzie w tym doskonała. Szyby zamieni na tablicę szkolną.
Grażyna Żuras.
W przyszłości Grażynie Żuras nie podskoczy nawet koks. Lata ćwiczeń nie poszły na marne. Byli mali i spoważnieli. I niepoważni. Wyrośli na dużych i poważnych. Więc dla nas też jest nadzieja.
Teraz to już naprawdę koniec. Aha! Jeszcze tylko małe P S. Ciekawe, czy Jasiek Galas zostanie przewodnikiem? Basia Rosiek belferką? Mikołaj Kasprzyk kierowcą?
Jeszcze moment, jeszcze moment. Michał!